Nigdzie tego chyba nie mówiłem, ale tak, zapytałem sobie. Przepraszam, jak było za głośno, to przepraszam, ale witam z wami się drugi raz. Cześć, siemaneczko, z tej strony Rafciox, a dzisiaj będziemy sobie grali Brawl Stars, jak już widzicie po tytule i teraz mam Franka, bo sobie dropnęłem. Bardzo się z niego, no wiecie, no cieszę się z niego bardzo, że sobie pogramy, bo jestem zadowolony. Możecie sobie tak mówić, macie, mam, kurde, mam już dwunastą rangę na nim, no. Ale no wiecie, jak jest taki pierwszy epicki i ja nigdy nie miałem jeszcze na swoich kontach e, tego, nie miałem, nie miałem na swoich kontach żadnego Franka, wiecie o co chodzi. No to wiecie, jest takie fajne ucieszenie i ciągle nim grałem. Nie, nie było innego zadymiarza, jakiego wybrałem do gry, nie? Tylko dopiero wczoraj wybrałem El Primo do... Nie wiem, nie wiem do czego, nie pamiętam już. A tak to ciągle grałem tylko tym, tym, tym i tym. No ale no wiecie. Z tego wydarzenia to takie mistrzostwie, coś tam, coś tam, wiecie, to ja ciągle coś tam tego dropię. Tam y, był, z tego jeszcze dropnąłem El Primo. Wiecie, no El Primo to El Primo, nie? Y, ale, no ale dropnąłem El Primo i teraz właśnie Franka. Ciekawe, kiedy będzie następne te wydarzenie takie same. No bo lubię te wydarzenia, no. Nie powiem, że nie, no są spoko, nie? Łatwo sobie cztery skrzyneczki nabiłem. Więc jest dobre. Jak słychać kogoś w tle, to przepraszam, ale dzisiaj nie nagrywam w swoim pokoju. Niestety. Więc może być taki, no słabszy dźwięk, ale w sumie też lepszy, nie? Tak, tak, tak pośrodkowy, nie? Dobra. A nie, przegrywamy. Musimy coś tam ich tak ukrócić trochę język. To wkurza, że on się musi zatrzymać, zanim on strzeli, wiecie? To właśnie jest minus w Franku. No ale no, no trzeba jakoś żyć z tym, tak? Trzeba żyć z tym i Frank jest spoko, po prostu spoko jest. No, Frank jest bardzo spoko, marzyłem o nim. I myślałem, że jakiś Jackie będzie albo coś. A, zapomniałem powiedzieć. Za- nie zapomnij subskrybować tego kanału. Przegraliśmy o jedną gwiazdkę, dobra. Nie zapomnij subskrybować tego kanału z, z dzwoneczkiem i zostawić łapkę w górę, no bo wiecie. Dawno mnie nie było, a sobie otworzymy tą skrzyneczkę. No nic nie ma niestety, ale... Hmm, dobra. Zagramy jeszcze raz nagrodę.
No i no coraz lepiej jest na tym YouTubie, bo teraz będę już miał miniaturki. Tak. No nie powiem, że one będą genialne, ale będą miniaturki, będą miniaturki, będą miniaturki. Jak najbardziej będzie miniaturka, będą miniaturki. I no. Sorki, że tak mnie nie było. No ale wiecie, no problemy z netem są. Teraz w ogóle nie wiem, jakoś tak router mi się popsuł. Więc ja nie wiem, sorki bardzo. Co, ale zlamiłem teraz. Ale naprawdę. Router mi tylko naprawiał, internet będę miał. Będą live'y częściej. Musicie być na tych live'ach, nie? Hmm. O nie, nie, nie. Piszcie jakieś komentarze. Na przykład napiszcie, jak macie Franka, to napiszcie w komentarzu mam Franka, nie? Ja wam postaram się przyjąć, przy, przypnąć serduszko. No i patrzcie, to jest minus w nim, że patrzcie, strzeliłem ulta, nikogo nie obiłem, a nie mam już ulta, nie? Więc to jest minus. Poleciłbym wam kanał Bartka, no ale on też nic nie nagrywa, więc Bartek, jak to oglądasz, radzę ci nagrywać więcej, jak chcesz mieć subów dużo. Tak tylko, a, tak tylko radzę, nie? Tak tylko radzę. Jak Bartek, jak, jak to oglądasz. Tak tylko chcę ci powiedzieć, żebyś trochę więcej nagrywał. Ja też nie jestem święty, bo dużo nie nagrywam za bardzo, ale tak tylko mówię, nie? Tak tylko mówię. Dobra, wygraliśmy. A, gwiazda gry oczywiście. Kapi, ale rafciok z Kapi albo rafciok z wszystkiego, nie? Dobra. Jakieś jeszcze dwie gwiazdki. O nie. Mam zbiorę klejnotów, więc sobie gramy. No, wiem, nie hejtujcie na, na te miniaturki, ale napiszcie, napiszcie w komentarzach, jak, jak wam się podoba miniatureczka. Czy jak na sam początek to dobra, czy zła. Ja hejtuję, ja hejt ignoruję, nie będę w ogóle zwracał uwagi na hejt, bo hejt nie jest fajny.
Nie, ja tak zawsze się boję podejść do tych typów, a ja muszę, muszę robić tak. Pum, nie żyjesz. Mhm. Dobra, nic nie mówiłem. Teraz będzie taki, no już, no nie mówię, że będzie najlepszy montaż. Ale piszcie na przykład w komentarzach, czy tak od czasu do czasu gierki w, Brawl, w Brawla, tak na przykład z, z piosenką N P, nie? No, no bo ja mogę wam z piosenką zrobić i piszcie w komentarzach, jaką piosenkę, nie? Bo ja nie wiem, jaka piosenkę wy lubicie, więc jak lubicie jakąś piosenkę, to piszcie w komentarzach. No, ale ładnie go obiłem, dzięki mnie wygry, wygramy, to może... Wątpię, dobra. O nie, nie mam, mam, mam. O nie, trochę lagi, lagi, lagi. No i nie, uciekaj. Uciekaj, uciekaj, dobra, uciekaj, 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 szelka, uciekaj. Dobra, jakoś wygramy to mam, może. Takie trochę zacięcia są. A dobra, wygramy to na luzie. Wygrywamy to już, nie? Mogę sobie tego ulta strzelić, czekajcie. Dobra, już sobie strzelam. Dobra, łatwo. I teraz jakbym się śmiał, by mnie zabili, nie? Dobra. No, oczywiście, że on jest gwiazdą gry, ale no, moim zdaniem ja jestem, nie? X D, dobra. Yy, dobra. Yy. Mi się podoba ten jaskiniowiec Franka, ale niestety nie mogę go kupić sobie, ale jest tani. No ale wiecie. To będzie już taki krótszy odcinek, więc jak wam się spodobał odcinek, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. No a ja się z wami żegnam. No i cześć.